Amigos, i witam Was teraz z Agua Azul, czyli z nad wodospadów o pięknej nazwie Niebieska Woda. No i zaraz przy wodospadach znajduje się miejscowość właśnie o tej samej nazwie. Miejscowość, która jest zamieszkana przez Indian z plemienia Tzeltal. I tutaj spójrzcie, tak wyglądają właśnie te domki, w których Indianie z Tzeltal mieszkają. No tutaj ostatnie huragany bardzo, można powiedzieć, dotknęły lokalnych mieszkańców. Wszystko jest dosyć mocno poniszczone i tak troszeczkę tutaj się, można powiedzieć, teraz odbudowują. Dopiero cztery dni temu deszcze ustały. No i ta społeczność, która żyje z turystów, no w tym momencie w dużym stopniu musi wszystko odbudować. Natomiast no, przychody jednak z tego miejsca są dość duże, turystów przyjeżdża dosyć dużo. A możecie zobaczyć, jak taka właśnie społeczność indiańska z głębi dżungli meksykańskiej mieszka. A tutaj proszę bardzo, taki mały, ładny Indianin, ładna rodzina. No oczywiście totalny chaos, taki ten styl tutaj budownictwa jest dosyć specyficzny. Yy, najczęściej domy jeszcze drewniane, kryte eternitem, czasami jakąś blachą, więc bałagan kompletny. Gdzieś dla turystów, na ścieżce dla turystów mamy bardzo ładne sklepiki. No a już tutaj proszę bardzo jakieś klatki na zwierzątka, domy takie naprawdę bardzo kiepskie. Dlatego, że ludzie ci biedni nie są, a poza tym, znaczy bogaci nie są. No a poza tym no oczywiście mają swoją jakąś tam stylistykę, swoje przyzwyczajenia. No i to na pewno powiedzmy jakaś tam estetyka nasza nie do końca jest zgodna z ich estetyką. Jest to pewnie dużo czasu upłynie, zanim powiedzmy o te obejścia będą bardziej dbali. Ale jeśli są zadowoleni z takich właśnie warunków, no to przecież nie, nikt tam im nic nie będzie narzucał. Także tak możecie zobaczyć, wyglądają właśnie typowe wioseczki indiańskie z terenu Chiapas.